Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem, jeszcze tylko parę zim i refrenem zabrzmisz tym. Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. To, że będzie się dotkniętym przez dla płci indyferentyzm, to nie znaczy jeszcze, rzecz miłych wrażeń nie da płeć. Wesołe jest życie, staruszka, gdzie spojrzy tam bóstwo co krok. Tu biuścik zachwyci, tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już wzrok. Tu biuścik zachwyci, tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już wzrok. Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem i kłopotów będzie mniej, ach, cierpliwość tylko miej. Wesołe jest życie, staruszka, choć wczoraj zmoczyła go łza. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta.